Witam na kolejnym filmie. Dziś będę omawiał wyniki pomiarów, jeśli chodzi o zależności między mocą czynną, bierną oraz współczynnikami mocy, jeśli chodzi o dane uzyskane w poprzednim filmie, gdzie był wykonany pomiar mocy czynnej i biernej dla silnika elektrycznego trójfazowego. To było zrobione na przykładzie łuparki do drewna, gdzie też pokazałem zmiany pomiędzy mocą czynną a bierną, jakie zachodzą wraz ze zmianami obciążenia na wale silnika. Teraz przyjdzie czas zinterpretować te wyniki. Wytłumaczę, o co chodzi z tą mocą bierną. Obalę już ostatecznie ten przesąd, że silnik pod obciążeniem cechuje mniejszy pobór mocy biernej. Jeszcze w tym filmie będzie też wyjaśnienie, o co chodzi z opłatami za moc bierną, jakie zasady tu obowiązują, i będzie to połączone z tą interpretacją wyników pomiarów, które zostaną też w tym filmie zaprezentowane. No bo takie rzeczy to najlepiej wytłumaczyć, jakby to powiedzieć, na żywym organizmie. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Na początek, aby móc tu cokolwiek mówić na temat zależności pomiędzy mocą czynną, bierną i pozorną, będzie wprowadzone trochę wzorów i definicji, żeby było wiadomo, co jest czym, jakie tu są zależności. Jeszcze bardzo ważna uwaga. Zależności, które zostały podane w tym filmie, dotyczą sytuacji, kiedy mamy sinusoidalne napięcie w sieci i odbiorniki, które nie powodują odkształceń harmonicznych przebiegu prądu czy napięcia. Zatem zaczynamy. Co to takiego moc czynna, bierna, pozorna? Jakie zależności tu występują?
A zatem o co chodzi z tą mocą czynną, bierną, pozorną? Jeśli chodzi o moc czynną, to jest ta moc, która jest w danym momencie zamieniana na pracę.
czyli ta, która jest wykorzystywana. Moc bierna to jest z kolei moc krążąca między źródłem a odbiornikiem. Ona nie jest zamieniana na pracę. To jest ta część mocy, która jest pobierana, a nie wykorzystywana. I jeszcze moc pozorna to jest moc całkowita, która musi zostać pobrana z sieci zasilającej, aby można było tu uaktywnić, wykrzesać tą określoną moc czynną. Jeśli chodzi o odbiorniki jednofazowe, są tu następujące wzory stosowane dla mocy czynnej: iloczyn napięcia fazowego, pobieranego prądu i współczynnika cosinus phi. Dla mocy biernej wzór jest taki sam jak dla mocy czynnej, tylko że zamiast cosinus phi mamy sinus phi.
Reszta jest wzoru taka sama, tylko oznaczenie jest inne, bo moc czynna to P, Q to moc bierna, S to moc pozorna.
Z kolei moc pozorna to jest iloczyn napięcia fazowego i natężenia przepływającego prądu.
Współczynnik mocy cosinus phi, na określenie to D P F, stosunek mocy czynnej do pozornej. Pokazuje on, ile mocy pobieranej jest wykorzystywane na wykonanie pracy. Jeśli chodzi o odbiorniki trójfazowe symetryczne, ja tutaj podałem tylko dla uproszczenia. W przypadku odbiornika niesymetrycznego moc czynna, bierna, pozorna to będzie suma mocy pobieranej dla każdej fazy. I mamy tak, moc czynna dla odbiornika trójfazowego to jest pierwiastek trzy, napięcie międzyfazowe, napięcie przewodowe razy natężenie prądu razy współczynnik mocy cosinus phi. Dla mocy biernej będzie sinus phi. W przypadku mocy pozornej to mamy pierwiastek trzy razy napięcie międzyfazowe razy natężenie prądu, no i współczynnik mocy cosinus phi, też inaczej zwany D P F, no to jest stosunek mocy czynnej do mocy pozornej, tylko tu mamy odbiornik trójfazowy. Więc tak pokrótce sprawa się przedstawia. Teraz o co chodzi z tym cosinus phi, sinus phi? Te zależności między mocą czynną, bierną a pozorną są zobrazowane za pomocą tak zwanego trójkąta mocy. Jedna z jego przyprostokątnych, no to jest moc czynna, druga przyprostokątna to moc bierna, przeciwprostokątna to moc pozorna. I phi to jest kąt przesunięcia fazowego. Jeżeli ten kąt phi jest mniejszy od zera, w przypadku mocy biernej indukcyjnej wartość tego kąta phi jest większa od zera. I właśnie to jest ten cosinus phi, P do S, czyli widzimy teraz, o co chodzi, mocy czynnej do pozornej.
Znając wartości mocy czynnej i biernej oraz wartości napięcia, możemy wyznaczyć wartość skuteczną prądu źródła i tu jest taki wzór. Pierwiastek z sumy kwadratów, z czego jeden składnik to stosunek mocy czynnej do napięcia, drugi składnik stosunek mocy biernej do napięcia. No i taki wzór pozwala na dokonanie obliczeń.
Żeby lepiej zobrazować sytuację związaną ze współczynnikami mocy sinus phi i cosinus phi, ja przytoczyłem tu wykresy przedstawiające poszczególne funkcje trygonometryczne sinus, cosinus oraz tangens i zależności, jakie tutaj występują.
Te dwa wykresy przedstawiają funkcje trygonometryczne sinus i cosinus. Ja specjalnie zrobiłem to na dwóch wykresach, żeby pokazać tu, jakie zależności panują. Tu mamy oznaczenia pi dwa pi trzy pi, a nie dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt i tak dalej. trzysta sześćdziesiąt stopni to jest dwa pi radianów w tym wypadku. Gdzie jest pi, no to by było sto osiemdziesiąt stopni, gdzie jest pi podzielone przez dwa, to jest dziewięćdziesiąt stopni. Jeśli chodzi o wartość kąta, która tu jest na osi x, na i sinusa czy kosinusa. Ja zrobiłem tu takie też pionowe niebieskie linie. Te funkcje, jak widzimy, są przesunięte względem siebie o dziewięćdziesiąt stopni, czyli o jedna druga pi radiana. Co te niebieskie linie teraz pokazują? Ja się ograniczę do tej pierwszej ćwiartki od zera do jedna druga pi, czyli gdzie jest od zera do dziewięćdziesięciu stopni. I można zauważyć, że czym wartość kąta będzie bliższa zero, czyli czym ten kąt będzie mniejszy, wartość funkcji sinus będzie tym mniejsza. Z kolei wraz ze spadkiem teraz wartości kąta od dziewięćdziesięciu stopni do zera, wartość funkcji cosinus phi będzie rosła i będzie wynosiła jeden kąta równego zero stopni. I zero dla kąta dziewięćdziesiąt stopni to jest ta pierwsza ćwiartka.
I co tu teraz widać? Kiedy wartość funkcji sinus phi będzie mała, wartość funkcji cosinus phi tu będzie stosunkowo duża. Będzie też sytuacja dla kąta czterdzieści pięć stopni, że wartość funkcji sinus i cosinus będzie jednakowa. Funkcja tangens. Tangens dla x to jest stosunek sinusa do cosinusa. Wartość funkcji tangens przedstawia się w następujący sposób. Nie ma wartości tangensa dla dziewięćdziesiąt stopni, dwieście siedemdziesiąt stopni, czterysta pięćdziesiąt stopni i tak dalej. I w drugą stronę dla wartości poniżej zera działa to w analogiczny sposób. Teraz jeszcze jeden taki powrót do funkcji sinus i cosinus, co widać. Czym mniejsza wartość x, mówię dla tej ćwiartki od zera do dziewięćdziesięciu stopni, tym mniejsza wartość tangens phi, tym mniejsza wartość tangensa.
To tyle, jeśli chodzi o takie podstawowe zależności, jakie tu panują, jeśli chodzi o moc czynną, bierną, pozorną. Wyjaśniłem też, o co chodzi z zależnościami trygonometrycznymi sinus, cosinus, tangens, które będą tu miały zastosowanie. Teraz będzie część praktyczna, gdzie zostanie pokazany wykres wskazowy dla prądów i napięć dla silnika trójfazowego i jak to wszystko się będzie zmieniało podczas łupania drewna. Widać na analizatorze już się pojawił wykres wskazowy. Teraz zostanie dokonane przełączenie silnika do pracy w trójkącie. Zmiana na wykresie wskazowym. Ja idę rozłupać pień. Widać będzie przy okazji, co się dzieje, więc zaczynamy. Widać było na tym wykresie wskazowym wyraźnie, że wraz ze wzrostem obciążenia silnika zmniejsza się kąt przesunięcia fazowego między prądem a napięciem i właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Zmienia się stosunek mocy czynnej do biernej i przez to zmienia się wartość współczynnika tangens phi. Właśnie przy kompensacji mocy biernej, o której będzie mowa później, ale to będzie zapewne przyszły rok, kiedy znowu będę mógł wyciągnąć łuparkę i dokonać pomiarów, przeprowadzić też kompensację mocy biernej dla tego silnika wraz z omówieniem wszystkiego. Właśnie Kompensacja mocy biernej sprowadza się do tego, aby uzyskać właściwą wartość współczynnika tangens phi. Tu nie ma czegoś takiego, jak wiele osób myśli, że wraz ze wzrostem obciążenia będzie mniejszy pobór mocy biernej. Tu zachodzą zmiany między stosunkiem mocy czynnej a mocy biernej. Zresztą pokażę teraz, jak zmienia się pobór mocy czynnej, biernej podczas rozruchu silnika łuparki, podczas jej pracy na biegu jałowym, podczas łupania drewna i kiedy się łuparkę wyłączy.
No i co tutaj się na tym wykresie znajduje? Na dolnej osi mamy czas w minutach i sekundach, czas liczony od momentu rozpoczęcia pomiarów. To wszystko zostało tu zarejestrowane w pamięci analizatora. Ten czerwony wykres to jest moc czynna, ten zielony to z kolei moc bierna. No i tu widzimy, następują jakieś zmiany. Ja zaznaczyłem strzałkami momenty tutaj w czasie pracy i co możemy zauważyć? Mamy skok poboru mocy podczas uruchamiania silnika i przełączenia w trójkąt. Jest to zarówno dla mocy czynnej, jak i dla mocy biernej. Wiadomo, w czasie rozruchu i przełączania z gwiazdy w trójkąt występują udary prądowe. No i w tym wypadku zwiększony pobór prądu, no to jest też zwiększony pobór mocy. Więc nic nadzwyczajnego. Widać też wzrost poboru zarówno dla mocy czynnej, jak i dla mocy biernej po przełączeniu w trójkąt. Zresztą jest to rzecz normalna. Ja tutaj podałem wartości szczytowe. To są wartości średnie z dwustu milisekund, jeśli chodzi o czas odczytu. Przy uruchomieniu silnika mieliśmy jedenaście i siedemdziesiąt dwie setne kilowata szczytowy pobór mocy czynnej i dwadzieścia trzy i trzydzieści siedem setnych kilowata mocy biernej. Przy przełączeniu w trójkąt było to trzy i dwieście sześćdziesiąt trzy tysięczne kilowata dla mocy czynnej, dla mocy biernej było to szesnaście i dziewięćdziesiąt osiem setnych kilowata. Oczywiście kiedy łuparka była wyłączona, obie wartości miały wartość zero. No i na biegu jałowym pobór mocy czynnej oscylował wokół siedemset czterdzieści do siedemset pięćdziesiąt tysięcznych kilowata, zaś pobór mocy biernej w czasie całej pracy łuparki praktycznie oscylował wokół sześciu kilowarów. Teraz na tym czerwonym wykresie, gdzie jest pobór mocy czynnej, widać takie charakterystyczne piki. To są właśnie momenty, kiedy rósł pobór mocy czynnej, było to związane z łupaniem drewna.
Ja tu zaznaczyłem taki szczytowy wzrost, tu był do trzech i dwustu trzydziestu tysięcznych kilowata. Zaznaczyłem no jeden z tych, jakby to powiedzieć, tylko pików. On jest dość charakterystyczny, są, jest jeden pik, częściowy spadek, potem drugi pik rozciągnięty w czasie. To jest właśnie związane z łupaniem drewna, kiedy mieliśmy wzrost poboru mocy spowodowany wkręcaniem się świdra, pęknięcie tego pnia i dalej spadek tutaj mocy, bo jest mniejsze obciążenie. No i jak ten świdr zaczyna głębiej wchodzić w tą szczelinę, jest kolejny pik. Na największym pniu tu ta wartość sięgnęła około sześciu kilowatów, jeśli chodzi o ten pik związany z poborem mocy czynnej. No i teraz co nam to daje? Analizując ten wykres zmian poboru mocy w czasie, można określić, co działo się w danym momencie. I będzie to mieć teraz znaczenie, jeśli będzie prowadzona analiza jakości zasilania i dobór tutaj urządzenia do kompensacji mocy biernej. To jest w takim dużym skrócie. No i tu jest zaznaczony moment wyłączenia łuparki, widać wyraźnie, no wtedy silnik jest już odłączony od zasilania, czyli pobór mocy wynosi zero.
I z tego wykresu, który został pokazany i z zależności trygonometrycznej, widać tu doskonale, że chodzi o wartość stosunku mocy biernej do mocy czynnej. A jak to się ma teraz do kwestii związanych z opłatami za moc bierną? No, ktoś jakby usłyszał opłata za moc bierną, no to pierwsza rzecz, która się tu nasuwa, idąc tym tokiem rozumowania, no to, że ktoś za dużo mocy biernej wytwarza i teraz jest to coś niejako ponad umowny limit. Jednak nie jest tak do końca, bo chodzi tu o wartość tego współczynnika tangens phi i ma to odzwierciedlenie nie tylko w umowach z zakładem energetycznym, ale też w przepisach prawa. Tak to się przedstawia.
Mamy rozporządzenie ministra klimatu i środowiska z dnia dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie sposobu kształtowania i kalkulacji taryf oraz sposobu rozliczeń w obrocie energią elektryczną. I paragraf czterdziesty siódmy tego rozporządzenia i punkt pierwszy. Przez ponadumowny pobór energii biernej przez odbiorcę rozumie się ilość energii biernej odpowiadającą Współczynnikowi mocy tangens phi wyższemu od umownego współczynnika tangens phi zero, czyli niedokompensowanie i stanowiącą nadwyżkę energii biernej indukcyjnej ponad ilość odpowiadającą wartości współczynnika tangens phi. Czyli tu cały czas widać w tej definicji, że chodzi o wartość stosunku mocy biernej do mocy czynnej. No możemy też, mając jakieś urządzenie, które na biegu jałowym cechuje duży pobór mocy biernej, wyłączyć je i wtedy ten stosunek też całkowity ulegnie zmianie. Lub druga możliwość, indukcyjnemu współczynnikowi mocy przy braku poboru energii elektrycznej czynnej lub pojemnościowemu współczynnikowi mocy, to jest już przekompensowanie, czyli w drugą stronę, zarówno przy poborze energii elektrycznej czynnej, jak i przy braku takiego poboru. I teraz drugi punkt. Rozliczeniami za pobór energii biernej są objęci odbiorcy zasilani z sieci średniego, wysokiego i najwyższego napięcia. Ale uwaga, jest też zapis, że takimi rozliczeniami mogą być objęci także odbiorcy zasilani z sieci o napięciu znamionowym nie wyższym niż jeden kilowolt. Czyli chodzi o tych odbiorców zasilanych z sieci niskiego napięcia. I taka sytuacja tu ma miejsce. Zresztą gdyby tak nie było, no to po co by tu było kompensować dla zasilania z sieci niskiego napięcia, jak nie ma wymogu. Co podlega opłacie w okresie rozliczeniowym? Ponadumowny pobór energii biernej określany jako nadwyżka tej energii ponad ilość odpowiadającą wartości współczynnika tangens phi zero, gdy tangens phi jest większy od tangens phi zero. Ten tangens phi zero to jest ta wartość współczynnika tangens phi określona w umowie, a tangens phi to jest ta wartość, którą uzyskujemy. Ponadumowne wprowadzanie energii biernej określone jako nadwyżka tej energii ponad ilość odpowiadającą wartości współczynnika tangens phi równą zero, zmierzone w strefach, w których jest prowadzona kontrola poboru wprowadzania tej energii lub całodobowo w zależności od rodzaju zainstalowanego układu pomiarowego. I punkt czwarty. Wartość współczynnika mocy tangens phi zero określa się w warunkach przyłączenia lub w umowie o świadczenie usług przesyłania lub dystrybucji energii elektrycznej albo w umowie kompleksowej. Wartość współczynnika mocy przyjmuje się w wysokości tangens phi zero równe cztery dziesiąte. I właśnie o to chodzi tutaj z tą kompensacją mocy biernej, żeby wartość tego współczynnika nie przekraczała tej wartości.
Chyba że indywidualna ekspertyza uzasadnia wprowadzenie niższej wartości, ale uwaga, wartość współczynnika tangens phi zero nie może być niższa od wartości dwie dziesiąte. I jeśli wartość współczynnika tangens phi zero nie została określona w warunkach przyłączenia lub w umowie o świadczenie usług dystrybucji energii elektrycznej albo w umowie kompleksowej, do rozliczeń przyjmuje się wartość tangens phi zero równą cztery dziesiąte. Czyli no tu jest to takie zabezpieczenie na wypadek, gdyby dostawca energii, czyli zakład energetyczny, nie określił tego. I punkt piąty, wartość współczynnika mocy tangens phi określa się jako iloraz energii biernej pobranej całodobowo lub w strefach czasowych, w których jest dokonywana kontrola poboru energii biernej wyrażonej w megawarogodzinach lub kilowarogodzinach i energii czynnej pobranej całodobowo lub w strefach czasowych, w których jest dokonywana ta kontrola, wyrażonej w megawattogodzinach lub w kilowatogodzinach.
Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o kwestie związane z interpretacją pomiarów mocy czynnej i biernej. Jak można tu zauważyć, tu wcale nie chodzi o to, jakby ktoś powiedział, żeby tej mocy biernej wytwarzać mniej. Można zmniejszyć ilość mocy biernej, wyłączając na przykład silnik pracujący na biegu jałowym, ale widać też, że ten pogląd, który wśród wielu osób gdzieś pokutuje, że wzrost obciążenia powoduje spadek poboru mocy biernej, to nie jest prawda. Chodzi tu o stosunek mocy biernej do mocy czynnej, o ten parametr tangens phi, który ma nawet umocowanie prawne. Czyli tak naprawdę chodzi tu o odpowiedni dobór stosunku dwóch wielkości. Jeśli chodzi o kolejny film, to będzie taka przerwa od kwestii związanej z mocą czynną, bierną, pozorną. Zostanie zaprezentowane ujęcie z realizacji uziomu. Ja tutaj zdalnie doradzałem w tej kwestii i pokażę, co z tego wyszło. A później będzie kontynuacja tematu związanego z mocą czynną, bierną, pozorną, gdzie zostaną wykonane pomiary tych wielkości dla świetlówki, dla lampy sodowej, dla stanowiska komputerowego, które używam do produkcji filmów, zasilacza U P S. I też zostaną omówione tutaj teorie mocy, bo tak jak wspominałem w tym filmie, pokazane tutaj zależności mają zastosowanie w sytuacji, kiedy nie mamy do czynienia z przebiegami prądu czy napięcia odkształconymi przez wyższe harmoniczne. A niestety Obecnie jest tak, że mamy bardzo dużo odbiorników, które wprowadzają odkształcenia typu przemienniki częstotliwości, jakieś urządzenia elektroniczne, zasilacze U P S, diody LEDowe, zasilacze i tym podobne. I okazałoby się, że postępując według tego, co tu zostało powiedziane, można by przy próbie skompensowania teraz mocy biernej wejść na minę, bo okaże się, że będzie wychodzić zupełnie coś innego. I tu właśnie się kłaniać będą kwestie związane z teoriami mocy i ich ograniczeniami. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.